Nazywam się Bartłomiej Bal. W Agarisie pracuję od 18 lat. Jestem dyrektorem zakładu w Karszewie. Pracę zaczynałem jeszcze na studiach jako szeregowy pracownik. Firma istnieje od 30 lat i jest czołowym producentem podłoża pod uprawę pieczarek. W województwie łódzkim posiadamy dwa zakłady w Karszewie oraz w Woli Makowskiej. Łącznie zatrudniamy ponad 200 osób. Mamy zgrany, doświadczony zespół. Zależy nam na długoletnich pracownikach. Zależy nam na tym, aby pracownicy podnosili kompetencje. Dlatego finansujemy różnego rodzaju szkolenia, kursy pozwalające zdobyć nowe kwalifikacje i uprawnienia. Chcesz do nas dołączyć? Zapraszamy.
Nazywam się Marcin Borowiecki, pracuję tu 11 lat. Jestem operatorem wyciągarki, która wyciąga podłoże fazy trzeciej. Ładujemy to na auta, to jedzie do klienta. Praca jest wymagająca, ale nie jest ciężka. Relacje między pracownikami są dobre. Wszystkim polecam pracę w Agarisie. Dziękuję.